Ponownie w programie Istota Rzeczy wita Jarosław Szczepański, a gościem tej części programu jest były prezes Polskiego Związku Jeździeckiego, koniarz z wieloletnim doświadczeniem, a do tego jeszcze były senator Łukasz Abgarowicz. Dobry wieczór panu.
Dobry wieczór panu, dobry wieczór państwu.
Dzisiaj mnie zaintrygowało, a właściwie zasmuciło niezwykle po poniedziałkowych wiadomościach z Barczewa, czyli z zakładu karnego. To z kolei jak dzisiaj przeczytałem informację Najwyższej Izby Kontroli o metodach stosowanych wobec koni w, przez w stadninach kierowanych przez ludzi z Prawa i Sprawiedliwości, to sobie pomyślałem, że to chyba jakoś wszystko w parze chodzi. Mówię tutaj o znakowaniu koni ciekłym azotem, że to jest jednak raczej no, mało humanitarna metoda.
I w dodatku zakazana prawnie w całej Europie od dwa tysiące dziewiątego roku. To jest y, cały dwudziesty wiek praktycznie znakowano konie poprzez przypalanie rozżarzonym żelazem. Wypalano numery, znaki stadnin, znaki rasowe. I w świecie koniarskim to w gruncie rzeczy się utarło. Są tradycjonaliści, którzy uważają, że tak powinno być dalej wręcz, prawda? Przy czym oczywiście starano się sprawiać jak najmniej bólu, a również ze względów praktycznych. Takie za mocne przypalenie, które powoduje rany jątrzące się, to potem pozostawia niewłaściwy numer. Takie wypalanie czy, czy znakowanie azotem, to nie samym azotem, tylko odpowiedni znacznik się schładza z numerem konkretnym i przykłada do skóry. To powoduje zabicie komórek wytwarzających pigment i wyrasta w tym miejscu biała sierść, czyli jak koń jest gniady na przykład, to ma białe numery. To była mniej rozpowszechniona metoda, mniej też brutalna niż przypalanie, ale też, też brutalna, a to ze względu na to, że no, na koniach siwych na przykład takiego numeru nie było widać. A poza tym azot nie był tak powszechnie dostępny.
No tak, ale jak się, przy... jak, jak się przypala młode konie, to siwych koni nie ma wtedy, bo młode, siwe nie są, e, młode nie są siwe.
I no, <laughs> tak, ale to dlatego też to nie było takie rozpowszechnione. Również ciężej było mieć w stadninach, powiedzmy w okresie międzywojennym, ciekły azot. No ale to świat idzie do przodu i tak brutalne postępowanie wobec zwierząt jest złe, krótko mówiąc, i jest od dwa tysiące dziewiątego roku zakazane. I teraz to, że N I K ma zastrzeżenia do tej metody, nie wynika z jej brutalności nawet, tylko z prawa. To jest dzisiaj zakazane. Dzisiaj przy takim postępie technologicznym znakuje się konie poprzez wszczepienie chipu i to jest najbardziej humanitarne, zresztą również najlepsze, naj, naj, najlepsze oznakowanie konia, prawda? Przy pomocy czytnika, który kosztuje dwieście złotych, niektórzy mówią, że nie, nie, nie zawsze się ma czytnik, no więc jeżeli każdy ma telefon warty parę tysięcy złotych dzisiaj w kieszeni, czy tysiąc ileś smartfona, to posiadanie dla kogoś zainteresowanego czytnika, który kosztuje dwieście parę złotych, to nie jest żaden problem. Nie bardzo rozumiem, dlaczego tam akurat taką metodę stosowano.
Tam też podkreślano, że to również prokuratura, w Lubel-, lubelska prokuratura parę lat temu właśnie do, w sprawie stadnin
W Janowie Podlaskim, tak jest.
w Janowie Podlaskim, czyli Araby z kolei. Czyli to jest być może, być może ci, nazwijmy to ci prezesi obecni nie bardzo po prostu nie zauważyli tego, że, że jest taka zmiana w przepisach nie tylko polskich, bo wprowadzona.
Czyli Araby, tak jest. W przepisach prawa. I również mniej są istotne odczucia zwierząt, a bardziej może chcieli się trzymać tradycji. Janów ma swoje palenie i chcieli te konie znakować, ale to jest niedopuszczalne, prawda? Mnie, przyznam się, mimo że ja mam już swoje lata i w czasach, kiedy to było zupełnie powszechne i nikt z tym nie dyskutował z paleniem koni, no dla mnie to było też przykre. To krótko mówiąc, to jest przykra metoda znakowania zwierząt.
No to zresztą ja pamiętam, że jak zawsze pod siodłem, jak się czyściło konia, to czuć było ten taki właśnie te wypalone miejsce. To, to, to było, zdaje się,
Tak jest. Tak, to, no to trudno, bo to powstaje blizna, krótko mówiąc. Te numery widać, ale to również jest zgrubienie. No, no to jest brutalna metoda. Nie powinno tego, nie powinno się tego stosować. Ja bardzo się cieszę, że są te regulacje prawne, które zakazują stosowania takich brutalnych metod. Chip się wszczepia źrebakowi w szyję, mówiąc najogólniej.
tak jak psu.
Raczej nieco, tak, nieco głębiej w, mieście, w mięśnie i to już zawsze można tego konia zidentyfikować w sposób zupełnie bezbłędny, prawda?
No dobrze, ale czemu to jest takie, bo to zaczyna być trochę charakter, tak wydaje mi się, może przesadzam, takie mam wrażenie, takie dla obecnej władzy charakterystyczne, że jak komuś policja działa
Także to charakterystyczne jest, Charakterystyczne jest zupełne lekceważenie prawa. Jeżeli już ktoś nie czuje empatii w stosunku do zwierząt i nie chce zastosować metod lepszych, bardziej humanitarnych, mniej przykrych dla zwierząt, chce się trzymać tradycji, która jest zła, no to jednak powinno go zatrzymać regulacje prawne. A charakterystyczne dla obecnej władzy jest kompletne lekceważenie prawa przecież. To jest znak, który widzimy wszędzie i we wszystkich działaniach. Również i tutaj.
No tak, no to co, to co było, to co się działo, czy działo, zostało stwierdzone w Barczewie, czyli te stosowanie tortur, no takich jak w Abu Dhabi czy, czy, czy w Kiejkutach, no to, to, to okazuje się, że to się po prostu dzieje na porządku dziennym w polskich zakładach karnych, zakładach karnych w Polsce, żeby komuś się coś nie pomyliło.
No więc właśnie. To jest coś zupełnie niebywałego.
Dobrze, czy, czy, ale wracając do koni, czy ci ludzie, którzy w tej chwili zawiadują polskim, polskimi stadninami, pana zdaniem są w stanie no, utrzymać na jakimś poziomie znaczącym polskie stadniny?
Moim zdaniem nie. Szczególnie jeżeli idzie o hodowlę Arabów. Araby są selekcjonowane dwukierunkowo. Chodzi o dzielność i chodzi o urodę. Tego typu dobór przy selekcji dwukierunkowej jest bardzo trudny, prawda? To jest po pierwsze. Tego żadne wyliczenia nie są w stanie się sprawdzić. Powiedzmy badania rodowodów to jest bardzo ważne. Ale jest jeszcze niezmiernie ważne wyczucie hodowcy, który potrafi dobrać pary do kojarzenia. Również chodzi o to, żeby mieć pełną wiedzę, jakich koni można się pozbyć, jakie trzeba zachować w stadzie podstawowym. Tego doświadczenia nabywa się latami, prawda? Mieliśmy w Janowie od wojny dyrektora Krzyształowicza, przy którym przez kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt lat kształcił się jego następca, pan Trela, który był znakomitym hodowcą arabskim, którego usunięto, a potem zmieniano tych hodowców raz za razem. I chcę powiedzieć, że tutaj nie wystarczą, bo tutaj bywali i bywały i osoby z tytułami profesorskimi, które zarządzały tą stadniną w międzyczasie. To nie o to chodzi, co kto, jakie kto ma tytuły, ile prac przeczytał. To chodzi o to takie doświadczenie i czucie konia. W związku z czym ja uważam, że w obecnej konfiguracji personalnej to jest zwyczajnie niemożliwe. Ja mam nadzieję, że jeżeli zdołamy odwrócić sytuację w Polsce, to mam nadzieję, że nie straciliśmy zupełnie tych hodowców i że oni zechcą wrócić i odbudować to następstwo, że tak powiem, specjalistów od hodowli koni. Konia arabskiego to przede
A mówi pan, że tego się w ogóle, no tak, że to się w ogóle tego nie da nauczyć, ale to chyba rzeczywiście jest w ogóle przy koniach, yy,
Da się nauczyć, tylko to wymaga lat praktyki, talentu i lat praktyki, prawda? I to inaczej tego nie da się zrobić. Tego się nie da wyliczyć. Nie da się przyjść, powiedzmy menedżer, czy nawet człowiek przygotowany. No ja mam przygotowanie, jestem wykształconym zootechnikiem. Kilkanaście lat pracowałem, prawie dwadzieścia z końmi poza kształceniem. Z końmi niejako byłem związany przez lata, a nie odważyłbym się próbować hodować Araby. To w ogóle to jest rzecz tak subtelna i delikatna, to jest w gruncie rzeczy sztuka, prawda? O ile pełnej krwi angielskiej folblutami mógłbym się zająć, bo tam są sprawy rodowodowe, tam jest w dodatku selekcja jednokierunkowa. Chodzi tylko o dzielność, prawda? To tutaj tego jakoś mógłbym spróbować. Natomiast hodowli Araba absolutnie nie.
no, bo to jest dzielność, to jest co innego, bo to jest wytrzymałość, szybkość na torze, czy, czy w ogóle umiejętność.
To jest, tak jest, to jest, to jest coś, co każdy koń użytkowy powinien posiadać. Folbluty, czyli pełna krew angielska, to jest rasa, która była hodowana od, od setek lat do wyścigów, prawda? I to one oczywiście wytrzymałość, szybkość, odpowiednio wytrzymały cały układ, organizm, tak żeby nie podlegał koń tak kontuzjom, to są rzeczy jednokierunkowe. Arab musi być dzielny, musi być wytrzymały, musi być wystarczająco szybki, a do tego niesłychanie ważna jest uroda. U folbluta to nie jest tak istotne. Folblut ma wygrywać, natomiast Arab to jest koń piękny, to jest coś, czego się nie da opowiedzieć, to trzeba zobaczyć i odczuć ten piękno Araba w ruchu, który w dodatku nie tylko posturą samą, ale swoim zachowaniem w ruchu w gruncie rzeczy tą swoją urodę oddaje. I to wymaga niesłychanego wyczucia, takiego rozumienia, głębokiej znajomości koni przez pokolenia z danej linii, jednej i drugiej przy doborze. Bo jeżeli idzie o odchowanie źrebaków, o, o pielęgnację, tego wszystkiego można się nauczyć. Natomiast jak stosować dobór, jakie osobniki zatrzymać w hodowli, jakie matki, jakich ogierów używać, jakie łączyć, no to to wymaga właśnie tego, tego wielkiego talentu i wielkiego doświadczenia.
Bo Arab charakteryzuje się tym, że no to coś takiego, no to jest chyba gracja się nazywa, jest określane jako gracja i taka właśnie absolutna perfekcyjność ruchów, delikatność tego takiego, zresztą i delikatność skóry tego konia jest niezwykła.
Dokładnie tak. A my mamy to szczęście, że przez setki właściwie lat te stadniny były budowane. One są jedyne w swoim rodzaju na świecie. To jest, Araby nasze są eksportowane do miejsca, skąd pochodzą, to znaczy szejkowie kupują do hodowli nasze konie, a jednak do PiSu, nie wiem jak to będzie dalej, ten nasz koń był utrzymywany w pewnej dos- w doskonałości, prawda? On był tak dobierany, tak prowadzony, że ten polski koń, polski Arab był najdoskonalszy, najbardziej urodziwy, dzielny był. Szybsze konie arabskie są, na przykład hodowli rosyjskiej czy francuskiej, ale daleko im z urodą do polskiego konia arabskiego. I to jest to, jest to, co to jest jakieś dobro narodowe, które nie jest do odtworzenia, jeżeli zostanie zniszczone. No ja mam nadzieję, na szczęście w hodowli koni następstwo pokoleń jest długie. To nie jest tak jak u innych, że to zwierząt, że to jest rok czy dwa, prawda? Ponieważ jednak klacz nim wejdzie do hodowli, to musi mieć trzy cztery lata przynajmniej, ogier jeszcze znacznie więcej. Potem jest długa ciąża i nim ten źrebak wyrośnie i się sprawdzi, to jest kolejnych kilka lat. Czyli to następstwo pokoleń jest na tyle wolne, że jeżeli stadnina nie zostanie rozsprzedana, jeżeli najcenniejsze jednostki, takie, które są potrzebne do kontynuowania tego, co mamy, nie zostaną wyprzedane, no to jeżeli wrócą specjaliści, to to jest do uratowania. Tak, taką, taki mam, taką mam nadzieję.
Jak to się stało, że przez czas P R L-u, bo przecież no, za niejakiego Gomułki, to trzeba młodszym wytłumaczyć, że ten pierwszy sekretarz Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, niejaki Władysław Gomułka, on twierdził, że konie przejadają Polskę, w związku z czym próbował na siłę zlikwidować, ale jednak i stada ogierów, i stadniny po prostu się udało utrzymać i to funkcjonowało, te czterdzieści stadnin i kilkanaście stad ogierów.
Po pierwsze, musimy pamiętać, że traktory nie były sprawą, nie były sprawą powszechną na wsi za Gomułki. Potrzebny był koń, prawda? Dla prowadzenia hodowli terenowej były stada ogierów. One kryły klacze, które należały do rolników i, i, i to było jakieś uzasadnienie, czy ta szansa, która została wykorzystana na utrzymanie koni. Natomiast jeżeli idzie o te stadniny pełnej krwi czy, czy czystej krwi arabskiej, to mieliśmy to szczęście, że wspaniali fachowcy, często dawni kawalerzyści, zostali w tej hodowli. Również jeżeli idzie na przykład, powiem o pełnej krwi angielskiej, Mieliśmy szansę zbudować zupełnie przyzwoitą hodowlę ze względu na to, że w momencie, kiedy odbywały się rewindykacje, to myśmy mieli takich fachowców, którzy widzieli konie i do Polski sprowadzono konie, z, szereg koni z najlepszej hodowli światowej. To taki Włoch hodował pełną krew, fantastycznie, Federico Tesio, i z jego hodowli cały szereg koni, które nałożyły klaczy, które, od których pochodziły linie polskich folblutów, zostało sprowadzone. No i jakoś, że tak powiem, z oporem, ale pomału, pomału udało się to wszystko, że tak powiem, utrzymać i, i, i przetrwać.
No tak, ale też było właśnie te, ważne było to, że, że byli ludzie, którzy pamiętają, pamiętali wówczas yy, i kawalerię, i hodowlę przedwojenną.
Tak jest. Tak, i czuli miłość do koni, mieli umiejętności, mieli wrażliwość na te zwierzęta i to, to nam pozwoliło przenieść to w dzisiejsze czasy. Dzisiaj w gruncie rzeczy uważam, że w ogóle hodowla koni przeżywa bardzo ciężki okres w Polsce. Wyścigi w gruncie rzeczy są, no to nie są te wyścigi, które były w latach siedemdziesiątych, a to dlatego, że mają bardzo wiele konkurencji, jeżeli idzie o rozrywkę. Jeżeli pomyślimy o latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, to wyścigi na Służewcu to było coś, to była impreza, rozrywka, trochę hazardu i to się działo. Dzisiaj mamy to na każdym kroku w innej formie i nie potrzebujemy tych wyścigów. Jeżeli idzie o imprezy jeździeckie, no to to się rozwija, prawda? Jeździectwo jest coraz bardziej popularne, również jeździectwo rekreacyjne, no ale to, to na razie jeszcze ciągle wymaga wielkiej, wielkiej troski i rozwoju, na przykład turystyka konna, która jest sprawą zupełnie wspaniałą, ale myślę, że to zainteresowanie sportem konnym, rekreacją konną spowoduje odbudowę tej tkanki również hodowlanej. Natomiast Araby trzeba wyjąć z tego, o czym mówię, to jest coś zupełnie trochę obok. To jest coś, o co trzeba dbać, co trzeba nieść, co niesie ze sobą tradycję, pieniądze, a również w gruncie rzeczy to jest taki kawałek sztuki. Jeżeli w tej chwili widzimy w obrazie te wspaniałe konie prezentowane, przecież to jest coś tak urodziwego. No nie darmo się mówi, że żaglowiec pod pełnymi żaglami, koń, koń arabski w ruchu, w galopie i kobieta w tańcu. To są najpiękniejsze rzeczy na świecie, prawda? To jest kawałek sztuki.
Tak mnie wychowano również.
Z tą, z tą opinią.
No więc właśnie.
Nie, nie, to jest, natomiast rzeczywiście to jeździectwo rekreacyjne czy jeździectwo sportowe, wręcz sportowe, to, to jednak jest coś innego niż hodowla arabów.
Tak. No, oczywiście, że tak. Inne konie do tego są potrzebne i, i, i to, no, to ma perspektywę w moim przekonaniu przed sobą, choć jest to sport niezwykle drogi oczywiście.
No właśnie, do, do tego zmierzałem, bo przecież jednak jeździectwo jako sport, czyli to jest wyczynowe jeździectwo, to jest bardzo drogi sport i te konie, i te konie są bardzo drogie. I nauczenie jeźdźca to pal licho, jeźdźca można zmienić.
Tak, tak, ale to, <laughs> no, to nie jest takie proste. Jeźdźca też się kształci <laughs> przez dziesiątki lat. Natomiast rekreacja już nie jest taka droga. Rekreacja jest tańsza, niż by się to mogło wydawać. To nie są aż takie pieniądze, godzina jazdy z instruktorem czy dwie godziny. Wydaje mi się, że perspektywę ogromną mają rajdy konne. To jest rzecz, rzecz po prostu wspaniała, prawda? To znaczy jechać sobie na spokojnym koniu przez piękne zakątki naszego kraju. Takie trasy do rajdów konnych czy do przejażdżek konnych już istnieją, one ciągle powstają, to się rozwija i to jest rzeczywiście cudowna rekreacja. Kontakt z naturą, który to daje, jest niepowtarzalny. Również trzeba sobie powiedzieć, że jeździectwo, nawet takie rekreacyjne w pewnym zakresie, jest niesłychanie wychowawcze. Obcowanie z koniem wymaga troski o konia przede wszystkim. Każdy jeździec jest uczony od początku, że najpierw na pierwszym miejscu jest koń, to znaczy przyjeżdżamy z przejażdżki, pierwsze czym się musimy zająć to koniem, prawda? Jego rozczyścić, jego występować, jego napoić, dopiero potem możemy zająć się sobą. I również to jest taki sport partnerski, prawda? Wymaga empatii, wyczucia tego zwierzęcia, z którym się współpracuje, na którym się jedzie. Krótko mówiąc, dobrze rozwija charaktery jeździectwa.
No koń jednak daje, daje bardzo jasną, jasny sygnał, czy jest zdenerwowany, czy jest niezdenerwowany. To widać nie tylko po uszach, ale i po, po, po prostu po jego zachowaniu. Jeszcze jest jedna rzecz, o której nie mówiliśmy, czyli ta terapeutyczna funkcja koni, która jest używana szczególnie dla małych dzieci. Jest to bardzo ważne, czy dla dzieci z niepełnosprawnościami.
Tak, hipoterapia jest, jest cenna, to jest znowu kontakt, to jest pobudzenie emocji, ale również koń ma taką pozytywną energię, którą oddaje jeźdźcowi i oddaje właśnie komuś, kto jest leczony poprzez ten kontakt z zwierzęciem. To jest rzecz wspaniała, emocjonująca dla takiego dziecka, czy dla osoby, która jest rehabilitowana za pomocą hipoterapii. I e, e, krótko mówiąc, pozwala chyba odzyskać wiarę w życie. E, jest to takie doświadczenie niesłychanie budujące kontakt z, z koniem dla, dla osoby chorej. Tak. Również chcę, chcę powiedzieć, że w Polsce istnieje jeździectwo osób niepełnosprawnych. To y, też istnieje i to również sportowe.
I to jest w ogóle bardzo uspokajające. Ja pamiętam, jak uczył mnie taki jeden z najlepszych zresztą trenerów od ujeżdżenia, sędzia międzynarodowy Janusz Lawin przed laty, no to umiejętność zachowania spokoju i łagodności, mimo, mimo tego, że człowiek jest wściekły, no to, to, to nigdzie, nigdzie tak się nie można przy, przystosować do takiego drugiego zwierzęcia, które jest troszkę większe od człowieka i troszkę silniejsze.
Tak. Tak jest. Tak jest. Tak, to wymaga spokoju, tak.
Bardzo, bardzo dziękuję za rozmowę naszą i za podzielenie się swoimi uwagami i miejmy nadzieję, że te konie przetrzymały, przetrzymały Gomułkę, to przetrzymają i co innego. Bardzo dziękuję jeszcze raz.
Miejmy nadzieję i miejmy nadzieję również, że teraz N I K wy, wytrzebi te, te, te brutalne metody postępowania z koniem.
Metody. Przypomnę, że gościem tej części programu był były prezes Polskiego Związku Jeździeckiego, koniarz w końcu wieloletni, Łukasz Abgarowicz, również senator były. Dziękuję bardzo jeszcze raz. W poniedziałek o osiemnastej Dziękuję również.
Dziękuję, miłego wieczoru.
W poniedziałek o osiemnastej gościem programu będzie kolega kierownik, czyli Jacek Fedorowicz. A za chwilę Jolanta Erol w programie Z drugiej strony porozmawia z Kingą Dagmarą Siadlak, z prezes, prezesem Stowarzyszenia Adwokackiego Defensor Juris o metodzie D'Hondta, czyli o dzielenie mandatów w Sejmie i właśnie czy, czy iść, iść pojedynczo, czy grupowo. A o dwudziestej z Kubą, z Kubą Karysiem, czyli przewodniczącym KOD-u, Komitetu Obrony Demokracji, o obywatelskiej kontroli wyborów i o tym, czy kto i czy warto zostać mężem zaufania. Do widzenia, do poniedziałku. Jarosław Szczepański, dziękuję.